Przed Wami nowa gra od EA, czyli EA FC 24 i naszą pierwszą karierą będzie właśnie kariera Romy. I tutaj naprawdę dużo będzie trzeba podziałać i dużo trzeba się nauczyć właśnie przy tej grze. Dwoma pierwszymi celami w pierwszym sezonie tej kariery jest przede wszystkim zajęcie miejsca w top 4, żeby zagrać za rok w Lidze Mistrzów, ale także wygranie Ligi Europy. Długo zastanawiałem się, jakim stylem taktycznym rozpocząć właśnie tą karierę. Wygrało w ankiecie, żebyśmy grali grę skrzydłami, ale dużo osób pisało, żebym to jakoś połączył z Mourinho, dlatego wydaje mi się, że kontrataki będą najlepszym właśnie takim połączeniem Jose Mourinho właśnie z grą szeroką skrzydłami. Mamy 71 milionów, więc naprawdę fajny budżet na transfery. A tu możecie zauważyć, mój pierwszy transfer jest to Domenico Berardi, świetny prawy skrzydłowy, który da nam bardzo dużo radości w tej karierze. Jego tempo, strzelanie, podanie, dribbling są na bardzo wysokim poziomie. Aktualnie po 19 kolejce jesteśmy na piątym miejscu, mając 39 punktów, więc całkiem dobrze, zwłaszcza że ta strata nawet do pierwszego miejsca jest minimalna, więc możemy o coś powalczyć. W Lidze Europy spokojnie awansujemy z pierwszego miejsca, 5 zwycięstw, 1 remis i tutaj 16 punktów, więc jest naprawdę dobrze. Tutaj możecie zauważyć, że kupiliśmy tylko Berardiego w tym sezonie aktualnie oraz Patricio, który już odszedł z tego powodu, że jest jeden bóg właśnie w trybie kariery. A tu możecie zauważyć, że naszym najlepszym strzelcem aktualnie jest Berardi, 13 bramek, 7 asyst, Dybala 10 bramek, 4 asysty. Naprawdę dobrze to wygląda. Renato Sanchez też bardzo dobrze wygląda przy naszym ustawieniu, 7 asyst na takiego zawodnika to jest naprawdę fajne liczby w połowie sezonu. A tutaj musieliśmy zakupić bramkarza z tego powodu, że Patricio przez bóg odszedł od nas pół roku szybciej, dlatego Łukasz Skorupski jako rezerwowy bramkarz na przyszłe lata będzie bardzo dobry. Teraz musi mieć naprawdę ciężkie wyzwanie z tego powodu, że staje się naszym pierwszym bramkarzem, a wiemy, że Roma ma naprawdę duże ambicje. Takim składem graliśmy w tym sezonie, jak możecie zauważyć, także ustawienie i tutaj bardzo kluczowe pozycje to był właśnie Pellegrini, Dybala i Berardi. Naszym najlepszym strzelcem był właśnie Berardi, mając 25 bramek i 14 asyst, ale także Dybala 21 bramek, 8 asyst, świetnie wyglądał. No i tutaj Berardi także w asystentach był najlepszy, ale Renato Sanchez 10 asyst, 5 bramek, super jako zawodnik wypożyczony, który często wchodził z ławki. A tu możecie zauważyć, że zajęliśmy niestety drugie miejsce, mając tyle samo punktów co Juventus, więc naprawdę wyrównana była Serie A w tym sezonie, ale niestety to Juventus będzie podnosił właśnie koronę mistrza tego kraju. My tutaj w Pucharze Coppa Italia niestety przegraliśmy z Interem 3-1 w ćwierćfinale, a w finale wygrał Juventus, więc z podwójną koroną właśnie Stara Dama. W Lidze Mistrzów Manchester United zwycięża, to jest troszkę sensacyjne rozstrzygnięcie właśnie tego pucharu. A tu możecie zauważyć, że my wygraliśmy Ligę Europy, pokonując Villarreal 3-1 po bardzo fajnym meczu. A w Lidze Konferencji wygrywa Fenerbahce, więc także bardzo fajna niespodzianka. W tym sezonie otrzymujemy budżet 134 milionów, więc naprawdę fajnie. Naszym celem jest oczywiście Mistrzostwo Włoch, powalczenie o Puchar Włoch, ale także fajne zaprezentowanie się w Lidze Mistrzów, więc naprawdę cele są bardzo ambitne. Łukasz Skorupski miał być tylko opcją rezerwową, dlatego tutaj w tym sezonie potrzebowaliśmy młodego, perspektywicznego bramkarza. Marco Carnesecchi jest idealnym odwzorowaniem tego, co potrzebowaliśmy. Świetny refleks, świetne remisonadę, ustawienie się oczywiście, łapanie, reakcję trzeba poprawić, ale to jest zawodnik, który da nam bardzo dużo jakości na bramce, a 38 milionów to jest całkiem przyjemna kwota. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest João Felix. Jest to zawodnik, którego nie trzeba przedstawiać. Świetny zawodnik, który będzie u nas grał na lewym skrzydle. Zawodnik za jedynie 72 miliony, więc całkiem przyjemna kwota jak za taką piłkarską klasę. W tym momencie Roma jest na pierwszym miejscu, mając 15 zwycięstw, 2 remisy, 1 porażkę i 47 punktów. Oczywiście Napoli nas goni, już Inter z większą stratą, więc być może powalczymy o mistrzostwo. W tym momencie niestety skompromitowaliśmy się w Lidze Mistrzów, zajmując dopiero trzecie miejsce, mając 6 punktów, więc musimy powalczyć o Ligę Europy. Naszym najlepszym strzelcem jest aktualnie Dybala, mając 12 bramek i 5 asyst, Berardi 9 bramek, 4 asysty. João Felix dobrze wprowadził się do tej drużyny i tutaj 9 bramek i 5 asyst. Naszym transferem, który przyjdzie do nas w zimie, jest Gnotto. Jest to bardzo młody, perspektywiczny zawodnik. Dlaczego? Postanowiłem go zakupić z tego powodu, że Nikola Zalewski nie chciał podpisać z nami kontraktu, więc musiałem go jak najszybciej oddać. Chciałem kogoś młodego, chciałem kogoś z dużym potencjałem, dlatego tutaj Gnotto za 10 milionów i Zalewski będzie świetnym uzupełnieniem mojej kadry. A tu możecie zauważyć wszystkich zawodników, kogo sprzedałem, kogo wypożyczyłem oraz zakupiłem. Takim składem graliśmy w tym sezonie, jak możecie zauważyć, zmieniła się formacja, oczywiście wytyczne zostają takie same, czyli cały czas gramy z kontrę. Najlepszym naszym strzelcem jest Paulo Dybala, mający 29 bramek i 13 asyst, Abraham 21 bramek, 8 asyst, także świetnie. Pellegrini 7 bramek, 10 asyst, fajnie. No i tu możecie zauważyć, że udało nam się zdobyć mistrzostwo, mając 92 punkty, 12 punktów więcej niż Napoli, 29 zwycięstw, 5 remisów, 4 tylko porażki, naprawdę świetny sezon w naszym wykonaniu. Wygraliśmy także EA Sport FC Super Cup, wygrywając z Napoli 1-0. Coppa Italia niestety przegraliśmy z Monzą 3-2, a w finale Monza zagrała i przegrała z Juventusem 4-2. W Lidze Mistrzów, jak możecie zauważyć, Bayern Monachium po wyrównanym meczu wygrał z Liverpoolem po rzutach karnych. W Lidze Europy niestety skompromitowaliśmy się, ale przez to, że sobie coś tam testowałem w różnych ustawieniach, 6-2 z Hoffenheim. No i Milan wygrywa właśnie Ligę Europy. W Lidze Konferencji wygrywa Slavia Praga, więc fajnie, że drużyna z Czech właśnie podnosi to trofeum. Trzeci sezon zaczynamy z budżetem 176 milionów. Naszym celem jest oczywiście wygranie Ligi Mistrzów. Rok temu się skompromitowaliśmy, w tym roku musimy być najlepsi. No i pierwszym naszym transferem jest oczywiście zawodnik, który przychodzi do nas za 50 milionów, czyli Diogo Dalot. Zawodnik, który na prawej obronie będzie mi po prostu świetnie śmigać Świetne przyspieszenie, dobre podania, wytrzymałość na najwyższym poziomie, skoczność, ustawienie w ataku na poziomie 82 i kontrola piłki, więc naprawdę będzie przydatnym naszym zawodnikiem. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest Nicolo Fagioli. To jest zawodnik, który będzie nam bardzo potrzebny do rotacji formacji, z tego powodu, że chcemy grać różnie, żeby być bardziej nieprzewidywalni i tutaj Fagioli będzie ważnym elementem, kupiony Unionu Berlin za 70 milionów. Kolejnym transferem jest Palhinha i to jest bardzo ciekawy transfer z tego powodu, że pierwszy raz mam zawodnika, który ma badge na złoto w defensywie, więc to może być bardzo dobry game changer właśnie pod mecze z bardzo silnymi rywalami. Agresja, siła, wytrzymałość, odbiór piłki, wślizgi na najwyższym poziomie, kupiony za 25 milionów. No i tutaj jeszcze jeden transfer, Cambiasso, to jest mniejszy transfer, bardziej rezerwowy zawodnik, który może się rozwinąć. Transfer za około 26 milionów. Jeszcze Winia odszedł, więc zawodnik, który był zupełnie nieużywany przez nas, a Cambiasso będzie i to będzie bardzo dobre wzmocnienie, zwłaszcza że może się dobrze rozwinąć. Aktualnie Roma jest na trzecim miejscu, mając 11 zwycięstw, 7 remisów, 0 porażek i 40 punktów, 3 punkty straty do Napoli. W Lidze Mistrzów awansowaliśmy z pierwszego miejsca, pokonując AS Monaco, Atletico Madryt i Spartę Praga. Tutaj Atletico Madryt, no to trochę zaskoczenie, że nie awansowało. Berardi 14 bramek, 5 asyst, João Felix 11 bramek, 2 asysty, też świetny sezon. Dybala 9 bramek, 7 asyst, dobrze to na razie wygląda. W zimie jeden transfer, jest to Fabian, młody zawodnik, perspektywiczny, ale zawodnik, który bardzo nam się przyda, zakupiony za jedynie 14 milionów. Tu możecie zauważyć, jakim ustawieniem grałem w tym sezonie głównie, ale także graliśmy wersją defensywną, którą widzieliście w poprzednich sezonach. Naszym najlepszym strzelcem jest Berardi, mając 28 bramek, 8 asyst, Dybala 26 bramek, 16 asyst, Pellegrini 19 bramek, 14 asyst, João Felix 17 bramek, 10 asyst, więc ofensywa była naprawdę na najwyższym poziomie. No i tu możecie zauważyć każdy mój ruch transferowy, kogo zakupiłem, kogo sprzedałem, kogo wypożyczyłem, bo naprawdę dużo tych zawodników starałem się jednak z szkółki gdzieś tam wypożyczać, czy nawet dawać im szansę w pierwszej drużynie. Niestety nie wygraliśmy mistrzostwa, zabrakło 3 punktów. Tylko jedna porażka w sezonie, ale 13 remisów. To zdecydowanie za dużo, żeby zdobyć mistrzostwo Włoch. Wygraliśmy za to EA Sport FC Super Cup, więc takie małe pocieszenie. Wygraliśmy także Coppa Italia z Lazio, więc bardzo ważny pojedynek, wygrany 3-2. W Lidze Mistrzów także udało się zwyciężyć 2-1 z PSG. W Lidze Europy to Leverkusen okazał się lepszy od Chelsea, wygrywając 3-2, a tutaj Newcastle wygrało 2-1 z Rennes. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jak tak, możesz napisać mi komentarz, ale też możesz wybrać, jaki chcesz kolejny odcinek. Czy PSG, odbudowa tego zespołu, czy na przykład Liverpool. Jak chcesz PSG, zostaw łapkę w górę. Jak chcesz Liverpool, napisz komentarz, będę ci naprawdę wdzięczny. A tutaj wyskakuje ci odcinek, który może ci się spodobać.